Po kilkuletniej przerwie do Ełku wraca zawodowy boks. Pomysł organizacji takiej gali w Ełku narodził się dawno temu, jeszcze za życia dwukrotnego mistrza olimpijskiego Jerzego Kuleja. To wydarzenie będzie dedykowane właśnie jemu.
Zapewne będzie to wielkie wydarzenie z uwagi na to, że galę tą tak naprawdę przygotowywaliśmy już dłuższy czas. Jeszcze z Jerzym Kulejem, naszym wspaniałym mistrzem, który tak wspaniale zawsze mówił o tym mieście, który był stałym rezydentem tego miasta i z którym również miałem okazję tu przyjeżdżać. Już półtora roku temu planowaliśmy coś takiego zrobić wspólnie, bo trzy gale boksu zawodowego już wspólnie przed laty zrobiliśmy.
W ringu kibice zobaczą kickbokserów, zawodników MMA i zawodowych bokserów. W walce wieczoru zaprezentuje się dawno niewidziany Dariusz Snarski, jedna z bardziej znaczących postaci polskiego boksu. Utytułowany zawodnik, posiadacz 6 pasów mistrzowskich, w Ełku skrzyżuje rękawice z młodym, 19-letnim zawodnikiem z Białorusi.
Muszę uważać, żeby mnie nie zaskoczył jakimś silnym ciosem, bo pewnie mocno bije, ale ja też więcej ważę, mocniej biję teraz. Także no, myślę, że walka będzie bardzo, bardzo ekscytująca. No i się cieszę, że walczę w Ełku. Ja zaczynałem tu karierę w ogóle boksu amatorskiego. Kiedyś w 1984 roku pierwszy raz walczyłem w Ełku na hali przy ulicy Kościuszki. To były moje pierwsze walki młodego dzieciaka.
Oprócz tej widzowie zobaczą jeszcze kilka walk bokserskich, walkę w formule K1, w której zaprezentuje się kontrowersyjny kickbokser Kamil Bazelak i walki w formule MMA z udziałem utytułowanych Ełczan Pawła Głębockiego i Tomasza Zawadzkiego.
Dbam bardzo o to, by te walki między tymi zawodnikami były odpowiednio, żeby rywale byli odpowiednio dobierani, żeby poziom ich był podobny, bo wtedy to gwarantuje emocjonujące pojedynki.
Gala boksu zawodowego Ełk versus Reszta Świata, bo tak się będzie nazywała, odbędzie się 17 listopada w hali przy ulicy Kolbego.